Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And yes, guys,
Kolejny ruch na Bitcoinie jest dosłownie przed nami.
is more than imminent right now.
Dzisiaj chodzi o czas.
It's about time. I will talk today about the direction of the about the price target, about my multi-million US dollar and having opened myself on Bitcoin right now, 1.2 million US dollars, approximately 350,000 US dollars in profit already.
Powiem wam dzisiaj o kierunkach, w których cena może podążyć, jakie czekają nas targety cenowe i moim milionowym tradzie. Moja pozycja na wzrosty jest aktualnie w zysku około 350 tysięcy dolarów. Powiem wam, jakie są moje oczekiwania i predykcje w tym momencie, jeśli chodzi o Bitcoina.
What are my price targets? What are my expectations right now in the immediate short term? Guys, if you're watching this video, I didn't upload for 3 days or something.
Nie dodawałem żadnego filmu w ostatnich dniach, to będzie krótki film.
If you want me to upload more videos in the time now going forward, like this video, share, comment, make noise for the algorithm, use engagement function, like, commenting.
Jeśli doceniacie takie filmy i chcecie ich więcej, to dajcie lajka, skomentujcie, poniżej udostępnijcie, zróbcie hałas dla algorytmu YouTube'a, właśnie te wszystkie aktywności w tym pomagają.
It's a form of feedback you are giving to me.
W taki sposób dajecie mi feedback, ja naprawdę na to zwracam uwagę.
I'm looking at this and I will make sure that your wishes will come true.
Na pewno wasze zdanie zostanie uwzględnione przeze mnie.
More videos, like, comment and subscribe.
Polub, skomentuj i zasubskrybuj. Teraz przechodzimy prosto do wykresu, powiemy sobie o cenie Bitcoina.
Now let's go down below. Let's talk about the Bitcoin price. Let's talk about what the heck is actually happening here.
Co się tutaj dzieje? Jesteśmy teraz na wykresie na tygodniowych świecach.
And we are starting on the weekly, but you know what?
W sumie, to wiecie co?
I want to go straight into it.
Zanim o tym powiemy, to przejdziemy od razu do tego, co dzieje się na mniejszym zakresie czasowym.
And as you know, before I was talking about this one bull flag, right?
Mamy tutaj formację byczej flagi, o której ostatnio wspominałem.
And here something was looming, which you can call it a bull flag for sure, right?
Ten układ na pewno można tak nazywać, ale tak naprawdę trwa to już bardzo długo.
Here's the pole and then this, but it's just getting way too long. Bull flags are not them to be so long, especially in relativity to the pole here on the downside.
Formacje byczej flagi zazwyczaj nie trwają tak długo, w szczególności do stosunku długości tej świecy wzrostowej. Dlatego z drugiej strony teraz bardzo ciężko jest nazwać to układem byczej flagi.
So very difficult to call it a bull flag.
Jeśli cena prędzej czy później nie wybije się, to będzie ciężki temat.
So if we were to take a measurement tool out here, I mean, right now still maybe you can make a point, but like if we don't break out now rather sooner than later, it's going to be very difficult.
Teraz obliczymy konserwatywny target cenowy. Przyłóżmy to tutaj i zobaczymy, jaki będzie nasz poziom. Poziom dla tego targetu wynosi około 25 tysięcy dolarów.
So let's take the conservative price target from bottom to top. Let's pull it over and see what price target it is giving us.
Jeśli chodzi o realizację zysków, to oczywiście trzeba to robić przed tym poziomem. To jest bardzo ważne, aby to zrozumieć.
25,000 to, and I would say to 25,300, 400 US dollars, something in that range.
To nie jest układ cenowy, w którym tak bardzo łatwo jest się ustawić na shorty czy longi.
I would be taking profits before that. However, this is very important for you guys to understand.
W aktualnym momencie musimy czekać na wybicie się ceny albo górą, albo dołem.
This is not a setup as any other pattern setup where we are longing or shorting while we are still in the pattern. We are waiting for Bitcoin to break resistance. That's when you would long after confirmed breakout. Or we wait until it breaks support.
Ja bym tak nie robił, ale wtedy ty możesz shortować po potwierdzonym przebiciu do dołu.
That's when you, I wouldn't do that, but that's when you would short after confirmed breakdown. So right here is the moment for waiting.
Więc w tej chwili jest moment oczekiwania.
Also, it's the weekend.
Również jest to weekend, więc jeszcze się nie ekscytuj, poczekaj na potwierdzenie przebicia, wolumenu, nawet na potencjalny test oporu, który później stanie się wsparciem i przebije się powyżej poprzedniego miejsca odrzucenia.
So do not get too excited yet. Wait for the confirmed break. Wait for volume confirmation. Wait for potentially even testing the previous resistance, which is then hopefully turning into support and breaking above the previous rejection point.
Pamiętaj, że wcześniej mieliśmy już fałszywe wybicie i bardzo dużo osób zostało na to złapanych.
You do remember we had the fake out earlier already, and a lot of people got caught up in it. That's why we wait for the breakout, for the confirmed one.
Właśnie dlatego czekamy na potwierdzenie przebicia.
And if this is happening, I am going to scale up my trade here furthermore, putting in even more in my trade, which is right now raking in 1.23 million US dollars right now.
Jeśli tak się stanie, to zamierzam zwiększyć jeszcze bardziej moją pozycję, która jest aktualnie 1,2 miliona dolarów w zysku. Również udostępniam tę aktualizację na Twitterze, więc upewnij się, że mnie tam obserwujesz.
Also, I'm posting these updates actually over on Twitter, so make sure you follow Me there, you like, retweet, comment, whatever you wish.
Polub, zretweetuj, skomentuj, cokolwiek chcesz. 300 tysięcy osób widziało to od wczorajszego wieczoru.
300,000 people have seen this since yesterday evening. I mean, really, this is crazy.
To jest szalone.
I love your guys' support.
Uwielbiam twoje wsparcie, jesteś naprawdę siłą dobra.
You are truly a force for good.
I oczywiście jedna rzecz, o której chcę ci przypomnieć.
And of course, guys, one thing I want to remind you on is, if you want to be trading that as well, please do it only as an experienced trader.
Jeśli również chcesz tradować, to rób to tylko jako doświadczony trader. Jeśli takim jesteś, to zejdź poniżej.
If you are an experienced trader, go down below and I have wrapped up for you 30,000 US dollars in free bonuses.
Mam dla ciebie 30 tysięcy dolarów darmowego bonusu. Kliknij link od Bybit, zarejestruj się i wpłać depozyt, a dostaniesz tą sumę bonusu kompletnie za darmo.
Click the Bybit link, click register deposit, and after your deposit, you get up to this bonus amount completely for free as well.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto i jak zawsze, jak zawsze.
Thank you so much for watching, guys. We are going to see each other very soon at the next one of MMCrypto. And as always, guys, as always, bye bye.
Bye bye.